Spokojne okolice w moim mieście w Cities Skylines. Jak na razie nic się nie dzieje. A więc witam was w trzecim odcinku ze, w trzecim sezonie Cities Skylines dwa, gdzie buduję miasto. A dzisiaj mówię ze Cities Skylines dwa. W trzecim sezonie Cities Skylines, gdzie buduję miasto. No i tutaj będzie trzeba znowu wybudować więcej tutaj mieszkań. Wychodzi na to, że będzie coraz tutaj bardziej, jak tutaj będzie coś tam w okolicach dworca kolejowego. Choć ja bym chciał, żeby tutaj raczej było taki duży dworzec. Dobrze. Ale najpierw zajmę się jeszcze, dobrze. Ja już chyba zajmę się tutaj już robieniem tych dróg. Bo na to jest największe zapotrzebowanie. I jak na razie sobie... Z... Mm, o, tutaj jak na razie sobie zrobię teraz drogi. Jak na razie zrobię sobie prostą drogę i... Dobrze. I teraz sobie z... A, jeszcze nie. Teraz jeszcze sobie zrobię w miarę proste podłączenie tutaj i jeszcze tutaj. Teraz jeszcze zrobię podłączenie tu, tu i jeszcze tutaj. No, mi się zdaje, że powoli to... Powiem tylko tyle, że dzisiaj to tak za bardzo mam trochę mniejszą taką wenę twórczą. Bo jestem trochę znudzony. Mm. Uff. Mam nadzieję, że nie będzie to tak bardzo mocno widoczne. Raczej to będzie widoczne na odcinku. Okej. Tutaj już sobie budowałem chociaż kolejne miejsca pod budowę mieszkań. Ale zanim jeszcze czekam zrobię, to trochę zająłem się tą kwestią z drzewami, bo włączyłem tam jednego moda i teraz mam nadzieję, że teraz wszystko z tymi drzewami będzie w porządku. Jeszcze przed odcinkiem właśnie sprawdziłem tego moda i teraz wszystko jest w porządku. Tyle chciałem. No dobra. Teraz będę się czekać, jak mi się teraz wszystkie te pieniądze się wzrosną. Mm, a, już trochę pieniędzy wzrosło, bardzo dobrze. Więc teraz mogę sobie znowu zająć się tutaj e, e, z kwestią wody. Dobra, więc stąd e, dotąd. O, bardzo dobrze. I teraz jeszcze stąd. E, jeszcze podłączę sobie, tutaj zrobię podłączenia i od razu już sobie postawię tutaj e, mieszkania.
Dobrze, już są postawione mieszkania, więc trzeba jeszcze zrobić tutaj właśnie linię yy, napięcia i to podłączyć. Ok, proszę bardzo. I teraz już macie, e, moi drodzy mieszkańcy, prąd, wodę, to co jest dla was e, potrzebne. A ja za chwilę powinienem jeszcze zrobić sobie posterunek policji. A, wzrosło zapotrzebowanie na przemysł, więc jak, jak z tego, jak tutaj wzrosło na to zapotrzebowanie, to dobrze. To ja najpierw zajmę się tutaj drogami, chwila, które są dostępne w grze. I tutaj były te drogi przemysłowe. Gdzie te drogi? O, tu są te drogi przemysłowe. No to najpierw tutaj ulepszę, najpierw podmienię te drogi na przemysłowe. Bo ich na początku szukałem, a teraz w końcu się znalazły. Dobrze. I teraz zajmę się tutaj wyznaczeniem kolejnej drogi przemysłowej. Jak na razie, nie wiem. Kolejna droga będzie... Chwila. Tutaj będzie jak na razie koło tego, dobra, koło tego wysypiska. Hmm. Będzie podłączenie tutaj. I teraz zaznaczę sobie... A, jeszcze woda. Na szczęście na tym obszarze jeszcze może, może to działać. Więc tutaj sobie zrobię fabryki. Jeśli to pobuduję. Widzę, że nadal rośnie zapotrzebowanie na te fabryki, tak samo jak na mieszkania. Dobrze. Ja może jak na razie sobie jeszcze spowolnię czas. I zagospodaruję już te, te, te tereny. Hmm. Dobrze, więc stąd. O, już martwiłem się, że tutaj pomyliłem coś z kratkami. Ale na szczęście nie. Dobra, teraz zrobię tutaj podłączenie. I teraz zrobię tutaj przejście tutaj. I teraz zrobię sobie stąd dotąd. Dziwne, że to też się inaczej się to podłączyło. Myślałem, że to wszystko jest pod właściwym kątem. Dobrze. I jeszcze teraz tutaj. I teraz znowu tutaj postawię sobie więcej fabryk. Tu i tutaj. No. Jak to się pobudowało, no to teraz trzeba zrobić jeszcze więcej mieszkań. Dobrze. Tutaj może wracam może znowu do podstawowych dróg. Ja, do podstawowych dróg powiedziałem. Jak na razie te drogi ulepszę. Jak na razie mam na to pieniądze.
No i mieszkańcy chyba z tego powodu są zadowoleni. A będą jeszcze bardziej zadowoleni, jak będą, jak to są bardziej takie zazielone. Hm. I wszystko wydałem. No to sobie przyspieszę czas. Niech mi się teraz szybko, mi się to wszystko rośnie. I będę może szybko jeszcze rozwiązać sytuację z włamywaczami. Żeby mi tutaj wszędzie nie chodzili jacyś sobie, żeby mi tutaj na przykład nie, do żadnego tutaj domu nie włamał się żaden Harry i Marv. To jest, już jest problem ze ściekami. To bardzo niedobrze. No to teraz muszę postawić drugą rurę ściekową. Proszę bardzo, druga rura ściekowa. Jestem i tak zaskoczony, że więcej produkuję wody niż ścieków. Hmm, bardzo ciekawa sytuacja. Hmm, dobrze. Więc teraz zajmę się jeszcze drogami. Teraz trzeba tutaj zrobić bardziej chyba kręte drogi. Hmm, o, mam więcej coś takiego. A nie, jeszcze tutaj wracam do tych krętych dróg. Zrobię podłączenie tutaj i jeszcze zrobię sobie podłączenie tu. Będzie podłączenie tu i zatem będzie ta okolica. Więc teraz mogę bez żadnego ale zrobić sobie bardziej podłączenie stąd dotąd. A, i trzeba jeszcze tutaj zrobić szybkie podłączenie. No to teraz tutaj wszędzie będą teraz mieszkania. Więc teraz szybko zrobię zaznaczanie, aby tutaj były mieszkania. No, drodzy, niech mi drodzy mieszkańcy się tutaj budujcie. No, i już się tutaj będą budowali mieszkańcy. Mi się zdaje, że chyba bardzo dobrze postawiłem. O, bardzo dobrze, nawet nie zwracałem na to uwagi, więc tutaj będzie jeszcze dodatkowe podłączenie. Dobra, jak teraz chyba kwota wzrośnie coś około... O! Ile? O, osiągnął właśnie kolejny kamień milowy, bardzo dobrze. Mogę niby jeszcze zrobić lotnisko, ale... No i tramwaje to promy, bardzo dobrze. No i jeszcze autostrady, no. Bardzo dużo mogę zrobić rzeczy, ale teraz chyba postawię sobie posterunek policji. O! W takim miejscu sobie postawię posterunek policji i niech rozwiąże się tutaj ta sytuacja chociaż z przestępczością.
I to jeszcze trochę za mało zrobiłem. Obszar. I nie będzie problem niby ze sygnalizacji, że będą wszyscy się korkowali sygnalizacji świetlnej. Hmm. Więc yy, dobrze. Ale najpierw jeszcze co robię tutaj, bo tutaj też nie było jak na razie złodziei. I chyba będzie trzeba jeszcze zrobić tutaj w okolicy kolejny posterunek. Tutaj. I mi się zdaje, że już mieszkańcy powinni być raczej zadowoleni. Dobrze. A ja w międzyczasie może zajmę się jeszcze z tutaj z tą, e, tą drogą. Najpierw e, tą drogę. Tak. Najpierw tą drogę e, poprowadzę dalej. Jak na razie dotąd. I później będzie prowadziła jeszcze dalej, aż na tamte tereny. A teraz zajmę się jeszcze przygotowaniem tutaj ronda. Więc dobrze. No tak na odległość dziesięciu unitów. dziesięć, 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 dziesięć. Teraz trzeba tutaj podłączyć wszystko do środka. No i teraz przygotuję się do... Zrobię teraz szybko pauzę. I teraz się przygotuję do zrobienia e, takiego... Mi się zdaje, że chyba tą drogę to źle, że ona jest od razu tutaj, prowizorycznego ronda. Jak e, dobrze. Teraz zajmę się do... Teraz wracam do dróg jednokierunkowych. I teraz sobie wezmę sobie taką jedno... O! Tą to trzypasmową. I sobie teraz podłączę sobie pod... Yy, pod tym kątem. Wow, chyba trochę sobie za... Nie, zdecydowanie za dużo sobie zrobiłem rondo. Dobrze, teraz zajmę się jeszcze... A, drogę, jeszcze sobie podłączenie, nie wiem. Tutaj zrobię sobie jeszcze małe, proste podłączenia. I teraz będzie trzeba zrobić jeszcze szybkie drogi. Hmm, tutaj jak na razie trzeba, wystarczy tutaj drogi takie klasyczne. E, tak. Klasyczne stąd dotąd. Gdzieś tutaj, takie rozwiązanie. O, proszę bardzo. E, tak się mniej więcej robi się tutaj takie rondo. Tak zwane rondo turbinowe. I jeśli chodzi o to, jak ono powstało, no to yy, nauk, no to powiem tak. To mniej więcej to rondo to się nauczyłem od yy, Szyszmonka. Szyszmonek zrobił jeden odcinek o budowie ronda, jak się robi rondo turbinowe i tak właśnie zrobiłem te rondo turbinowe.
No. Bo powiem tak, te rondo tutaj to właśnie jest rondo turbinowe. I teraz zrobiłem drugie rondo, większe. Większe rondo turbinowe, ale ono będzie miało też bardzo dobrze rozwiąże tutaj sytuację z ruchem. Dobrze. Ja w międzyczasie jeszcze tutaj zrobię podłączenie i teraz wracam do tej drogi przemysłowej. I teraz co powinienem zrobić? No właśnie, teraz jeszcze jest dużo zapotrzebowania na mieszkania. Hmm. Jak na razie to chyba mi się zdaje, że yy, tutaj jeszcze zrobię sobie więcej... O, już zabrakło pieniędzy, pieniędzy. Dobrze, no to jeszcze nie wiem. Jeszcze na tym obszarze zrobię sobie mieszkania. Bo to teraz gigantyczne zapotrzebowanie. I teraz jak na razie chyba sobie jeszcze po tej stronie też sobie zrobię mieszkania. Dobrze, że jak na razie tutaj jeszcze nie ma uruchomionych linii kolejowych. Bo jakby był tutaj już pociąg, to pewnie mieszkańcy zaczęliby e, narzekać na hałas. Dobrze. A teraz zajmę się jeszcze, e, dobrze, więcej tutaj trzeba zrobić jeszcze mieszkań, więc jak na razie zamaluję te tereny, ten teren i może jeszcze zamaluję sobie, no ten teren. A, i to też. O, już na przykład pojawia się informacja ze e, zgonami, więc trzeba byłoby zrobić cmentarz. I, i gdzie można byłoby zrobić cmentarz? Dobrze. Cmentarz sobie wybuduję. O, tutaj sobie zrobię cmentarz przy tej głównej drodze. Po pewnym czasie będę jeszcze musiał pomyśleć, jak tutaj będę chciał poprowadzić jeszcze tramwaje. No. A w międzyczasie jeszcze sobie... A, bo jeszcze może wezmę sobie, bo skoro sobie wyłączyłem Traffica Managera, to będzie trzeba wyłączyć tę sygnalizację. Jak są tutaj trasy komunikacyjne, to mogę teraz sobie zrobić, zmienić te ustawienia. I proszę bardzo, w taki sposób mogę sobie włączyć sygnalizację i na wszelki wypadek tutaj zrobię sobie, gdzie jak na razie będę chciał, chciał sobie zrobić stopy. Mm, tutaj wyłączę, to niech będzie stop. Tu sobie wyłączę, to też będzie niechaj stop. I gdzie jeszcze? No. Jeszcze tu wyłączę. No to chyba teraz trzeba będę się przy teraz ominąć jeszcze te linie kolejowe, bo teraz trochę już więcej tych terenów zaczyna się budować, więc dobrze. Więc teraz wezmę sobie chyba kolejną drogę i stąd mniej więcej chyba będę musiał zrobić sobie... Tutaj zrobiłem sobie takie wzniesienie. Musiałbym sobie teraz chyba sobie wydłużyć na razie to podłączenie. Teraz mniej więcej coś takiego.
I dobrze. I tutaj będzie raczej takie wzniesienie. Tutaj będą e, poprowadzone linie kolejowe. Będzie tutaj poprowadzona jakaś linia kolejowa. Teraz się z tym wszystkim się podłączy, ale z tego, że jak na razie nie mam chyba jeszcze dostępu do kolei, bo jeszcze nie mam dworca kolejowego. Tak. Jeszcze nie mogę tego, no to tak niestety zostanie. Dobrze. A teraz chyba jeszcze mogę sobie jeszcze zająć się budową. Yy, no, będzie za chwilę trzeba jeszcze zabudować. Chwila. Może tutaj jeszcze będzie, nie wiem, jakiś jeszcze przystanek. Yy, może się, nie, na tym się jeszcze zastanowię, a w międzyczasie jeszcze sobie zrobię. Dobrze. Najpierw zrobię e, krótkie pod, proste podłączenie stąd. I teraz zrobię sobie w miarę krętą drogę stąd. Jak na razie dotąd i... O! Jak na razie to będzie taka bardziej e, kręta dzielnica, gdzie będą raczej takie... No, taka raczej zwyczajna zabudowa. E, no będą raczej... Co ja chciałem powiedzieć, no właśnie. Może będzie raczej taka bardziej kręta dzielnica, gdzie będzie też niska zabudowa. Jak na razie gdzieś mniej więcej w tej okolicy. Dobrze. Jeszcze sobie yy, tutaj dorzucę sobie jeszcze więcej yy, wody. I za chwilę będę jeszcze musiał tutaj wszędzie jeszcze poprowadzić. Za chwilę jeszcze zrobię tutaj mieszkania. Mm, dobrze. Już e, stawiam tutaj już domy. Jak na razie będzie stąd. I dodam będą jako pierwsze tutaj, e, pojawią się tutaj pierwsze domy. Dobrze, niech się tutaj budują się mieszkania. Aha. W tym jest problem z energią. Dobrze. No to najpierw zrobię podłączenie z... A nie, chwila. Stąd e, zrobię podłączenie do spalarni. A i mieszkańcy już nie powinni się martwić, bo jak spalarnia była wcześniej takim oddzielnym źródłem energii i zapora też była oddzielna, to teraz też jest to podłączone i więc nie powinno się tym martwić. Ojej, już tutaj już w strefie tej zaczynają pojawiać się pożary, no to trzeba zrobić tutaj straż pożarną, proszę bardzo. I natychmiast już będzie rozwiązana sprawa tutaj ze, z pożarami. No. O, jeszcze tu... Ojej, no to chyba będę musiał jeszcze zrobić tutaj elektrownię. O. Na wszelki wypadek zrobię tutaj... A chyba jednak złym pomysłem była ta elektrownia wiatrowa. Zdecydowanie. Więc trzeba tutaj zwiększyć sobie raczej nie, inaczej moc. O! Postawię sobie tutaj jeszcze turbinę wiatrową.
Ona teraz chyba będzie wytwarzała więcej tej energii. Teraz jest problem z energią. O, na szczęście nie. Że jak na razie produkujemy więcej. Mm, bardzo dobrze. To już się pobudowało mieszkania. I ja już myślę tutaj, że chyba to już, no, ja już chyba zakończę na tym momencie odcinek. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Stałych widzów zachęcam do... O, już tam jest jakiś pożar. A jeszcze raz wracam. Stałych widzów zachęcam do... do komentowania, polubień. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania, a także wszystkich zachęcam, aby pozdrawili Blunixa. Ponieważ to na tej... Ponieważ wszyscy, nie wszyscy pamiętają, że właśnie na tym, tym sezonie właśnie Blunix tą mapę miasto budował. A więc to wszystko ode mnie. Do zobaczenia w następnym odcinku.